Po co statystykę do tego mieszać? Cześć, jestem Bartek i jestem trenerem umiejętności miękkich. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony zarządzaniu stresem podczas przemówień publicznych. Nie wiem, czy znacie taką osobę, bo ja bardzo wiele, które bardzo fajnie wypowiadają się w rozmowie, czy nawet w większej grupie znajomych, na imprezie, czy na jakimś spotkaniu, ale totalnie spalają się podczas przemówienia publicznego, kiedy muszą na przykład przedstawić jakąś prezentację, czy też wyjść i opowiedzieć coś większej grupie osób, szczególnie nieznajomym. Niestety takie coś potrafi bardzo wyhamować karierę wielu osób, ponieważ w dzisiejszych czasach bardzo często trzeba przemawiać publicznie, czy to prowadząc szkolenia, czy prezentując nowy projekt, czy produkt jakiejś firmy. Na całe szczęście całkiem niedawno przeprowadzono bardzo dogłębną metaanalizę, czyli analizę wielu badań przeprowadzonych na temat radzenia sobie ze stresem właśnie podczas przemówień publicznych. I dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować wyniki tej metaanalizy, pokazując Wam trzy sposoby na skuteczne poradzenie sobie z stresem przed i w trakcie przemówień publicznych. Wszystkie te trzy sposoby uzyskały na tyle wysoką skuteczność statystyczną, że możemy uznać je jako skuteczne w walce ze stresem, jednak nie wszystkie były jednakowe. Dlatego zaczniemy od miejsca trzeciego, pójdziemy przez drugie i dojdziemy do najskuteczniejszego sposobu. Miejsce trzecie, czyli trening umiejętności. Trening umiejętności w public speakingu. W tym sposobie radzenia sobie ze stresem musimy po prostu zwiększyć swoje kompetencje w tej dziedzinie i dzięki temu nabrać pewności siebie i wiary we własne możliwości, co pozwoli nam prawdopodobnie nie spalić się przy pierwszym lepszym przemówieniu publicznym. Jak taki trening można wykonywać? Tych sposobów jest na tyle dużo, że zajęłoby mi to zbyt długo na ten filmik, dlatego wymienię takie dwa moje ulubione. Pierwszym z nich jest bardzo fajne ćwiczenie, można powiedzieć śmieszne, czyli czytanie bajek na głos. Jest to ćwiczenie na modulację głosu. Wybieramy sobie jakąś baśń, na przykład braci Grimm, i staramy się przeczytać tą baśń na trzy różne sposoby, wyrażając różne emocje, pracując nad dykcją i właśnie nad modulacją głosu. Drugim moim ulubionym ćwiczeniem jest praca nad postawą otwartą. Polega to tylko na tym, że we wszelkich interakcjach z innymi ludźmi staramy się być świadomi tego, jak wygląda nasza podstawa i za każdym razem, gdy przyłapiemy się na staniu w postawie zamkniętej, automatycznie otwieramy naszą postawę i jest to proste ćwiczenie, które bardzo skutecznie zwiększa nasze umiejętności.
Miejsce drugie zajmuje systematyczna desensytywizacja, czyli prościej mówiąc odwrażliwianie ze stresu. Jest to metoda wykorzystywana w psychoanalizie. Załóżmy, że nasz pacjent ma ogromny, paniczny strach przed jeżdżeniem windą. Jest taka przypadłość i jest ona bardzo trudna do wyleczenia. Jak postępować najskuteczniej w stresie związanym z jazdą windą? Taki pacjent zaczyna od rozmawiania o windach, od samego opisywania uczucia, z jakim mogłoby się wiązać podróż windą. Następnie ogląda zdjęcia windy i robi to dotąd, aż zacznie go nudzić oglądanie tego zdjęcia. Potem przechodzi na przykład do zbliżenia się do windy na 5 metrów. I znowu stoi przy niej tyle, aż pozbędzie się wszelkich emocji i zacznie go to znowu po prostu nudzić. I tym sposobem, małymi kroczkami, w końcu dochodzi do pierwszej podróży windą i także jeździ nią w kółko, aż zacznie go to nudzić. I w tym momencie można powiedzieć, że taki pacjent wyleczył się już przed tą fobią. Teraz wracając do public speakingu, również możemy zastosować tą metodę desensytywizacji, czyli odwrażliwiania. Ja robiłem to w ten sposób, że jeżeli jakieś przemówienie wiedziałem, że będzie mnie stresowało, to zaczynałem od tego, że mówiłem najpierw do siebie. Następnym małym kroczkiem było ustawienie sobie <laughs> pluszowych przytulanek, które zastępywały mi prawdziwą publiczność, ale nie oceniały mnie swoim wzrokiem, więc mogłem potem mówić do nich. W momencie, gdy to już mnie znudziło, poprosiłem moją siostrę, żebym przed nią mógł powiedzieć daną mowę i znowu mówiłem to, aż się przyzwyczaiłem. Idąc tak dalej, przechodzimy poprzez znajomego do grupy znajomych, aż wreszcie jesteśmy gotowi wyjść przed większą grupę osób i nie stresować się tak bardzo przemówieniem publicznym. Pierwsze miejsce w tej metaanalizie zajął sposób, który nazywa się modyfikacją kognitywną. Prościej mówiąc, jest to zmiana sposobu myślenia, zmiana perspektywy, przez którą postrzegamy jakieś wydarzenie. Świetnym przykładem jest tu sposób, którego nauczył mnie mój tata, zanim poszedłem na jedno z najbardziej stresujących wydarzeń w życiu, czyli egzamin na prawo jazdy. Zapytałem go wtedy, jak poradzić sobie najlepiej z takim stresem. Mój tata, nie znając tej metody, sam ją wykorzystywał odruchowo. Powiedział mi, że zamiast myśleć o tym jako o egzaminie, że mam włożyć dużo wysiłku, żeby wyobrazić sobie, że mój egzamin tak naprawdę jest konkursem na najtrudniejsze manewry, jakie można wykonać kierowca samochodowy i że tylko kilka osób na świecie jest w stanie wykonać takie manewry samochodem, jakie zaraz zaprezentuję na tym już nie egzaminie. Bardzo zdziwiło mnie, jak skuteczna była taka metoda i dopiero rok później odkryłem tą metaanalizę i zobaczyłem, że dokładnie to było opisane jako najskuteczniejsza metoda walki ze stresem podczas public speakingu. Więc znowu wracając do naszego głównego źródła zainteresowania, czyli właśnie przemówień publicznych, Jak wykorzystać modyfikację kognitywną? Można to zrobić na wiele sposobów i nie chcę Wam żadnego narzucać, bo jest to sprawa indywidualna. Ja jednak podszedłbym do tego w pierwszej kolejności, że jeżeli miałbym wygłosić mowę na przykład startując do samorządu uczelnianego, to wyobraziłbym sobie, że wygłaszam mowę po wyborach prezydenckich, w których zwyciężyłem przytłaczającą przewagą głosów. Dzięki temu ściągamy z siebie presję bycia przed faktem wyborów i od razu ustawiamy nasz mózg w pozycji nie stresu, lecz ekscytacji. Ekscytacji, która również wydziela nam adrenalinę, ale nas nie przytłacza i sprawia, że myślimy szybciej, szybciej reagujemy i mamy kreatywniejsze pomysły podczas improwizacji. Tym sposobem przeszliśmy już przez wszystkie trzy możliwości walki ze stresem w kontekście public speakingu. Dowiedzieliśmy się o treningu umiejętności, o systematycznej desensytywizacji, czyli odwrażliwianiu na bodźce oraz o modyfikacji kognitywnej, czyli zmianie nastawienia czy perspektywy. Należy pamiętać, że najskuteczniejszym sposobem w walce ze stresem jest połączenie wszystkich tych trzech elementów. Dlatego zachęcam do nieograniczania się do jednego, lecz pracę na wszystkich tych trzech płaszczyznach. Wykorzystując wszystkie te trzy możliwości, gwarantuję Wam, że Wasz public speaking stanie na dużo wyższym poziomie, ponieważ Wasz własny organizm nie będzie sabotował umiejętności, które posiadacie i przykrywał ich tą falą stresu, która niestety często dopada nas, gdy nam na czymś zależy. Dzięki wielkie za uwagę, to już wszystko na dziś. Trzymajcie się!